Mam dwa takie, order szrejd.
Szrejd Shard.
Ruda osmu.
Shard, mruk, shard.
Szrejd.
Nie jestem... Szereg. Czekaj, ruda osmu.
O nie, teleportowy creeper.
A!
Ruda osmu.
A nie trafił mnie frajer.
Ty, bo ja się zgubiłem, nie wiem jak wyjść, o. Wychodzę. Wychodzę. Czyli mówisz, że to jest tak jakby lepszy kilof, tak?
Jezu.
No to co za chwilę to zrobię. O, tu masz, czyli czy tam to robił żelazo.
Jakiś żelazo. Wiem.
Yep.
No ja, gdzie moje żelazo?
Proszę. Teraz moje szmalcz się przepala. Przerabia.
Będziemy potrzebować dużo węgla.
Ty już tapka osmu.
Będziemy potrzebować dużo węgla, jeżeli będziemy chcieli tego, bawić się w tego, Galacticrafta.
Ja się nie bawię w kosmosy. Ja się nie bawię w kosmosy żadne.
Wiesz, ja chyba się będę bawił, jeżeli nam się znudzi wszystko. No bo to są te Keplery, Jowisze, nie Jowisze.
Ja. Jowisz?
Na olbrzymka sobie polecimy.
A tu da się latać?
Na czego?
Olbrzymka.
A.
Tu da się latać?
No tu są modyfikacja, która pozwala rakiety, możesz sobie na księżyc polecieć.
Jako nietopery.
Uuu, jakie fajne.
No tylko zanim to zrobisz, to zdążą cię...
2 lata miną.
No bez kitu.
Właśnie, kurde, pajają na kliperze.
Jezu, co to za gówno?
Oj!
O, nawet tam platformy.
Wow!
A.
Pół serduszka!
A.
Już umieracie.
No, creeper z jakimiś gnowami nas zaatakował. Pół serduszka mam.
A ten pająk jeszcze pluł mniejszymi pająkami.
No.
O Jezu! Critical shoot!
Mam pół serduszka. Ząbek jakiś złoty tam jest.
To je...
To jest jasnogłazowe. Nie polecam się zbliżać do takich.
O! Zobaczcie, co tu mam.
Dobra.
Zobacz, jaka fajna Nos.
O! Daj, ja mam szczęście do tego.
Co to jest za kilo? Ale ja mam kozacki kilo ze szmalu.
Give me this, man! Stop! Dziad jaki.
O! Knowledge Fragment.
Widzisz, gówno ci wypadło, gdybym ja to dostał.
Ty, piersi mam. O nie! Złoty idzie!
Uwaga, bo was odypsa bije.
Serduszko mam.
Nie jedz jego, ja jak ten. Możesz to zjeść, ale nie jedz tego, to jak będziesz miał loa dużego.
Palić się danie. Ja będę bardzo miał mało HP, tak?
Ja sobie... Ta.
Kto chce jedną szmulę?
Ciekawe, co można zrobić z tym, z cottonem.
Głowę zombiego wywalę, to wywalę.
Wy się tam bawcie. Jakieś Minecrafty dziwne i w ogóle, jakieś czarne magie.
Kontrol.
A jak się wszystko wywalało? A, tak o. Nie, shift Q. Karoty nam będą potrzebne?
Tu jest laleczka Voodoo!
Tak, o, Christmas, przyszykuj się.
Kurde, ile creeperów!
Czego wy macie takie szczęście tych creeperów?
O!
Creeper z ośmiornicą na głowie jakąś.
To jest tego, z Aederu.
Ja się chowam. Czyli wykopać żółte te gunwo?
Żółty kurwa.
A jakie macie kilofy?
To tyle Ja mam osmulowy.
Jaki masz kilof?
Ja żelazny.
Osmowy.
Osmulowy.
No nie wiem, jak to się czyta.
Dobra, nie czepiam się ciebie.
Dobrze. <laughs>
Osmowy.
Osmowy, dobra.
No, zrobiony z osmu. Czy tam
Z Meneli.
osmiowy? Nie wiem. Dobra, ja...
O, zapalniczka.
Cały wągiel został na górze, no nie.
Ej, zobaczcie sobie na mapę, tu jest jakiś ten. O.
Slime.
O, order shard.
Co ty krycha masz na łbie?
O! Z jakiegoś gunwa.
O, tin! Cynę mamy.
Putin się przyda.
Możemy się w rakietki bawić.
Cygan. Mam cygan dwa. Cyny, sorki.
Ło! Tu cave był. Spadłem.
Krycha spadł gdzieś. Spadł.
No to cave'a spadłem sobie.
Ja nie wiem, co ja mam robić, bo już się boję.
Ja umrzesz.
Tam w tle sobie jakąś muzyczkę dam, jak my sobie...
Te diaksy tam są. <laughs>
Ej, w ogóle ja głodny jestem. Masz żarcie? Jakiś chili?
Ja mam zgniłe mięsko, proszę.
A nie, dzięki.
Zjedz sobie. Tutaj jest. Ale nie da ci na minusie, bo jak ja zjadłem, nie dało mi na minusie.
No, ale to są szanse na to jakieś.
A ci na minusie dało?
To jest losowe, no ja tracę teraz.
O nie.
O, czyli widzę. Ej, co to tam za ruda jest, czyli?
Nie wiem.
Ja też mam na hełm i na buty. Czy na nowe buty i na hełm.
Cynamonowe buty.
Ty, co to jest minco ore?
Ja tam nie wiem, co wy tam robicie, ale ja już nie wiem, co wy tam robicie, ale ja wiem jedno, że już mam diamenty dwa.
Serio?
No, aż dwa. Niestety tylko dwa. To w ogóle jest poziom...
Ruda srebra, co to jest?
O, kwantum.
To jest poziom 13.
O kurde.
Ciekawe, po co jest kwantum.
Skąd obsydian?
Żeby stworzyć Quantium.
A tak o tu sobie jest.
Jak my w górę wrócimy?
Nie wrócimy.
Po ten. No właśnie.
Czekaj, muszę tak i tak. Da się to jakoś w łapę obok...
O,
Uuu, co to jest? Metal.
Jakieś gówno.
Dlatego wykopię. O, zebrałeś, czyli to coś.
Marzy.
Dzięki. Tego chyba też da się zbrojkę robić.
O, opuszczona kopalnia.
Dawaj do niej. Incana.
<laughs>
<laughs> Przepraszam! Kopałem!
Jaki śmieci!
<laughs> Ale to jest fajne dodatek, gdy się kopie, no to te. Dostajesz HP, gdy wejdziesz.
Jaki śmieć!
<laughs> Model.
Jaki dziad cham jest.
Sorki! A gdzie ty jesteś?
Czyli to pójdzie
A teraz przepraszaj.
O, przepraszam.
Czyli to pójdzie do Funny Moments. Ja nauczyłem się wycinać. To pójdzie do Funny Moments.
Wow, kto nie umie wycinać?
A ty to widziałeś?
Łatwo się wycina Christmas.
No wiem. Ale to pójdzie...
Sorry.
Ta jeszcze za mną szkielet jest, idź ode mnie, dziadu.
O! Mniam, mniam.
Kurde, woda tu leci!
O! Mniam, mniam.
Gin wodą.
Jak?
Miam, miam.
Gdzie tu się schodzi niżej tam?
O!
<laughs> Jakoś się schodzi, nie wiem.
Czyli lubisz iridium?
Ale to było nie fair.
Co wy tam macie?
Lubisz iridium szarty?
Ruda srebra to co to?
Srebro.
Jezu, teraz mój zasyfiony ekwipunek od nowa układać.
Sorki. Ale to był...
No i całe żelazo mi zabrali!
Nie, nie wykopywałem twojego grobu.
Ale Christmas mi zabrał żelazo, które tu było.
Nie.
Ja jedno zabrałem.
Tak.
A.
O Jezu!
Ja tam daleko zaszedłem na eksplorację tego. Au, au, au!
O, to nie nasza wina, że zginiesz. Też czyli kilof?
To wszystko. To wszystko twoja
Nie.
O!
wina, Mruk.
Ołów!
Mruk, to wszystko twoja wina. Ile my już nagrywamy?
Jezu, to... Nie wiem, ty nagrywasz, ja nie nagrywam.
Dobra. Au, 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 au!
Bo mój internet nie działa.
Dobra.
O, wiedziałem!
O kurde!
Ej, to my może ten, może zróbmy coś takiego, że nie będziemy nagrywać długich, długich odcinków. Tylko nasz...
Ale serie takie.
Jo.
Nie będziemy nagrywać długich, długich odcinków, tylko takie na przykład częste, ale krótkie.
Na kawałki.
No to nagrywaj.
Czyli na przykład teraz, na przykład skończmy.
Ty skończ.
Diaksy tam są?
Dobrze.
Nie.
To się tam pożegnajcie.
A nie, srebro. A srebro.
Nie żegnam się, nie widzimy się już nigdy więcej, elo, elo.
Do widzenia.
Elo, elo.